W tym roku organizatorzy zaplanowali rekordową liczbę wystaw oraz liczne wydarzenia towarzyszące. W Galerii Sztuki przy Placu Katedralnym możemy podziwiać wystawę Ruuda Peetersa, topowego projektanta z Holandii, który rozchwytywany jest na całym świecie. Jego wystawa nosi tytuł Dusza.
To wystawa również bardzo ważna dla samego twórcy, bo jest tak naprawdę taką refleksją nad metafizyką nie tylko ludzkiej kondycji, ale w ogóle nad pytaniem tym, czym jest i czym może być biżuteria. Ruud Peeters używa tutaj tego swojego tworzywa, tego swojego medium, którym się zajmuje, jako pretekstu do zadawania pytań i poszukiwania odpowiedzi na najważniejsze pytania dotyczące Boga, dotyczące ludzkiej egzystencji, dotyczące różnych wyznań i dotyczące no właśnie relacji człowieka z tym, co metafizyczne w świecie.
Poza wystawą w Galerii Sztuki możemy zobaczyć ponad 20 wystaw w 9 miejscach w centrum miasta.
Ciekawa jest bardzo propozycja polskich twórców, bo mamy na przykład wystawę 25 lat STFZ-u, czyli największego stowarzyszenia polskich artystów złotników, którzy właśnie świętują 25. urodziny, ćwierćwiecze istnienia i w związku z tym duża zbiorowa wystawa, którą prezentujemy w Muzeum Miedzi. Tam jest również wystawa 25 na 25 Biżuteria Czasu Wolności, czyli wystawa taka o wydźwięku politycznym, która pokazuje najbardziej reprezentatywnych artystów, którzy działali w tych ostatnich, w przeciągu tych wspomnianych trzech dekad.
Wystawom towarzyszą inne wydarzenia. W najbliższy weekend legniczanie będą mogli wziąć udział w warsztatach biżuterii.
Ale już tydzień wcześniej zaczynamy, to taki drobny falstart i ukłon w kierunku Legniczan i w Galerii Piastów 9-10 maja prowadzimy warsztaty biżuteryjne dla małych i większych. Zapraszamy dzieci z rodzicami, będzie można wykonać własnoręczną ozdobę pod okiem naszych instruktorów i czekamy na Państwa w patio Galerii Piastów od godziny 13 do 17 w sobotę i niedzielę.
Kulminacja Legnickiego Festiwalu SREBRO z udziałem zagranicznych i polskich artystów już 15 i 16 maja.